To jest suche, a to mokre, mokre klony i topole. Sucho jest pod parasolem, a ja patrzę na to wszystko, co daleko jest i blisko. A ja patrzę, a ja słucham, co mi nudzi też do ucha.
Brawo, brawo, brawo. A patrzę, a ja słucham, tak śpiewały uczennice z klasy czwartej B. A na scenę zapraszamy czwartą A, która zaśpiewa nam.
Nieustannie grają i też gra, ale inaczej gra.
A jest jeszcze, widzę, że tam jeszcze coś cały czas się leje. Także gorąco zapraszamy na Grochóweczkę, zapraszamy na wszystkie pozostałe stoiska. Zapraszamy na stoisko U K S Kempo Chojnice. Tam można poćwiczyć walki ekstremalne. To jest drużyna Melet z Anglika, która przyczyniła się za ogromną pozycję nasz piknik rodzinny. Daje nam satysfakcję i żeby zobaczyć, co dla nas przygotowano.
Cofnąć się!
Cofnąć się! Do góry! Teraz, proszę Państwa, zaprezentujemy Wam walkę.
Dwóch linii! Mają dla nas różne stoiska.
Dwie linie!
Stoisko książki kulinarne pokazał swój sztuki są to oczywiście zabawki rozrywek, które za chwileczkę po pokazie będzie można sobie pobawić się z naszymi wojami. Zapraszamy również na stoisko Instytutu Żywienia U W Biurko pani z Sopotu, pani Agnieszka Danilowicz już parę słów do Państwa powiedziała. Promujemy zdrową żywność, także warto tam się udać i zobaczyć, czym możemy się oprócz tego, co spoznajemy. Zapraszam do stoiska Instytutu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Widzę, że grochóweczka również smakuje. Ale to nie jest eksperyment chemiczny. To na pewno jest naturalne. Może, może pan Bartosz również parę słów do Państwa opowie ze swojej strony.
Dzień dobry, serdecznie witam. Zapraszam również do Zakładu Będzie skrzypek, pokazuję właśnie Państwu, co się robi. Andrzej z Torunia, ja jestem z Torunia oczywiście, witam Państwa serdecznie. No tutaj pokazy, które oczywiście można powiedzieć samemu w domu, niektóre są mniej praktyczne, niektóre bardziej wybuchowe, może przyznam się do Azów. Nie każdy pewnie ma
Ale pięknie w słomę strzela. Gdzie? A już nie przesadzaj, idź precz.
Ja będę pomieszane. Wiesz, mama mieć. Ja
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go.
I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Come close to me. Looked in my eyes.
Used to be free. Songs are just for you. Soothing.
Czasem chowa się za chmurką, czasem ma we włosach kwiat. Taka piosenka na kilka lat. Na cztery i na sześć, na słońce i na deszcz, na cztery i na pięć, więc śpiewaj, gdy możesz. Na cztery i na trzy, na uśmiech i na łzy, na cztery i na dwa, więc śpiewaj tralala.
W konkurencjach rodzinnych w skokach dodawanych zwyciężyła rodzina państwa Wieckich z Milofu. Zapraszam. Wynikiem sześć sześćdziesiąt pięć. Mama, tata, dziecko taki wynik uzyskało. Zapraszam po nagrodę. Rzut do kosza. Zwyciężyła rodzina państwa Prabuckich. Dwa celne rzuty na sześć. Najmłodsze dziecko w rodzinie. Zapraszam. Od państwa Wieckich ktoś się znalazł. Gratuluję. W wyciskaniu sztangielki wśród kobiet zwyciężyła e pani Ewa Narloch. Zapraszam po nagrodę. dwadzieścia razy wycisnęła tą sztangielkę. To była konkurencja tylko dla kobiet. O, idzie pani Ewa. Gratuluję.
W skokach na skakance w przeciągu trzydziestu sekund najlepszy wynik uzyskała pani Katarzyna Brodzka, sześćdziesiąt dziewięć razy. W ciągu trzydziestu dziewięciu sekund, trzydziestu sekund. Zapraszam. Rzut piłką lekarską. trzykilogramową w tył przez głowę. Wśród pań zwyciężyła pani Magdalena Lemańczyk. dziewięć dwadzieścia. Gratuluję. Wśród mężczyzn zwyciężył pan Paweł Cieślak wynikiem trzynaście sześćdziesiąt. Gratuluję.
Prosimy bardzo dzieci o odsunięcie się od sceny, bo tutaj teraz będzie bardzo dynamiczny eksperyment. Możecie się nawet przestraszyć, dlatego prosimy o niepodchodzenie teraz do sceny. Proszę Państwa, już są losowane e, pięć pierwszych losów. Proszę Państwa, ponad tysiąc losów mamy w naszym słoiku. Każdy z tych losów ma szansę na wygranie dzisiaj głównej nagrody, pralki automatycznej, która na pewno posłuży długie lata. Teraz czekamy jeszcze sekundkę. Czekamy na wodę, proszę Państwa. Czekamy na wodę, która, która nam się zmieni. A w co się zmieni, to zaraz zobaczymy. Uwaga. Uwaga.
Bartek, nie! Ona ma tam być! Tak.
Będzie bardzo wybuchowo, proszę Państwa. Można zatknąć uszy. Uwaga.
Trzeszczy! Jak trzeszczy, to znaczy, że dobrze.
Coś tam trzeszczy. W którą stronę to poleci? Brawo! I tak rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy losowanie, pierwsze losowanie dzisiejszych nagród. W pierwszym losu ponad tysiąc losów wzięło udział w naszej loterii, a teraz losujemy plecaki. Los o numerze tysiąc czterysta dwadzieścia trzy. Zapraszamy właściciela losu tysiąc czterysta dwadzieścia trzy, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa. To jest kolejny los. Los numer trzydzieści cztery. Zapraszamy właściciela losu numer trzydzieści cztery na scenę. Mamy już e, zwyciężczynię pierwszej e, nagrody pocieszenia. Gratulujemy. tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa. Czy jest właściciel losu tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa? O, mamy już panią, która jest posiadaczem numer losu trzydzieści cztery. tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa jest pan, który również zwycięża plecak. Gratulujemy. I zapraszamy jeszcze właściciela mm, losu o numerze dziewięćset trzydzieści trzy oraz sześćdziesiąt cztery. Jeszcze jedno losowanie. Poprosimy naszą e, sierotkę, w cudzysłowie, o wylosowanie e, bonu na sesję portretową fotograficznym e, wartości trzysta złotych. Sponsorem jest e, studio Agata Surma Dobrowolska. Numer losu jedenaście zero pięć, czyli tysiąc sto pięć.
W jednym z wielu miast za zakrętem, niebo jakby stąd, póki jesteś, życia mała garść ciągle w nas.
Wspominamy cud raz jeszcze, kilka prostych słów, nie więcej. Życia mała garść ciągle w nas. Tylko jeden moment mam w pamięci, tylko jeden, który ciągle trwa.
Można zaraz po festynie ruszyć na basen. Proszę Państwa, los o numerze trzysta trzydzieści dwa, los o numerze pięćset czternaście oraz los o numerze dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Serdecznie zapraszamy po odbiór wejściówek na basen. Oczywiście ufundowane przez Centrum Park w Chojnicach. Nie bój się, nie bój się. dziewięćset pięćdziesiąt cztery, proszę. Chodź, chodź. Zapraszamy jeszcze. O, jest pan, który ma los o numerze pięćset czternaście. Gratulujemy. Oho, ho. Pan ma tutaj cały zestaw losów. To znaczy, że pan może jeszcze dzisiaj wygrać naszą główną nagrodę. Prosimy. Prosimy i, grat- i gratulujemy. Teraz losujemy wyjście rodzinne o wartości sto złotych, ufundowane przez państwa Joannę i Janusza Brzezińskich. Wyjście rodzinne na lody. Na lody do Chłody. Poprosimy o wylosowanie szczęśliwego losu. Los o numerze tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy, albo w skrócie dwanaście sześćdziesiąt trzy. Gratulujemy. Lody ufundowane przez państwa Joannę i Janusza Brzezińskich.